Był twórcą wszechstronnym, cenionym i aktywnym. Tadeusz Cieślewski syn. Mamy przyjemność przedstawić prawdziwy biały kruk wśród druków graficznych z okresu międzywojennego. Unikalny pod wieloma względami druk z drzeworytami tego autora. Piękny pod względem graficznym i typograficznym tom zawiera dwanaście tablic z wklejonymi odbitkami drzeworytniczymi ekslibrisów autora z pięknie wykorzystanym motywem książki. Wydany został w numerowanym nakładzie zaledwie siedemdziesięciu pięciu egzemplarzy w sierpniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Nasz egzemplarz ma numer dwadzieścia pięć. Każda odbitka drzeworytnicza jest odręcznie sygnowana przez Cieślewskiego. Książkę otwiera portret i ekslibris samego artysty, a zawiera między innymi ekslibrisy znanych postaci tego okresu: Juliana Bugajskiego, działacza spółdzielczego, członka P P S u, Feliksa Przypkowskiego, lekarza i kolekcjonera, twórcy jednej z największych na świecie kolekcji zegarów słonecznych, Andrzeja Banacha, historyka sztuki, krytyka i kolekcjonera sztuki oraz Wacława Jastrzębskiego, lekarza, z którego kolekcji pochodzi ta książka. Do tego dodatkowo dołączony do książki jest niezwykły dokument, rękopis Cieślewskiego z dokładnym opisem idei ekslibrisu Jastrzębskiego z jego osobną odbitką. Wyjątkowe i rzadkie nad wyraz wydawnictwo. Cieślewski syn, grafik, zwłaszcza zaś wybitny drzeworytnik, malarz, rzeźbiarz, a także pisarz i twórca opracowań naukowych, studiował najpierw na Politechnice Lwowskiej, a potem na Wydziale Architektury i wreszcie w Szkole Sztuk Pięknych w Warszawie. Grafikę u samego Władysława Skoczylasa, rzeźbę Edwarda Wittiga, a malarstwo u Tadeusza Pruszkowskiego. W okresie pierwszej wojny światowej działał w P O W. Następnie wstąpił do wojska i walczył w Wojsku Polskim. Po powrocie z wojska dokończył studia artystyczne. W tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku był współzałożycielem, a następnie członkiem ugrupowania R Y T. Od tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku członkiem Związku Polskich Artystów Grafików, a od tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego Bloku Zawodowych Artystów Plastyków. A rok później dołączył do grupy Czerń i Biel, aż wreszcie od tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku należał do Towarzystwa Bibliofilów Polskich w Warszawie. Brał aktywny udział w życiu artystycznym jako organizator wystaw i wernisaży. Uprawiał grafikę warsztatową, około dwustu drzeworytów, linoryty, techniki metalowe i użytkową ilustracja książkowa ex libris oraz malarstwo i rysunek. Ceniony zwłaszcza za drzeworyt, który stał się jego specjalnością. Napisał też dwie książki, poświęconą swej ulubionej technice pod tytułem Drzeworyt w książce, tece i na ścianie Uwagi o graficznej rasowości drzeworytu oraz Władysław Skoczylas, inicjator i twórca współczesnego drzeworytu w Polsce, będącą rodzajem hołdu dla wybitnego grafika i nauczyciela. Podczas drugiej wojny światowej na co dzień był kelnerem, ale w konspiracji wykładał rysunek i grafikę. Zginął na początku sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku w Powstaniu Warszawskim, a podczas pożaru jego pracowni spłonęła znaczna liczba jego prac, co sprawia, że prezentowany przez nas druk jednego z mistrzów grafiki polskiej dwudziestolecia międzywojennego jest wart najwyższej uwagi. Zapraszamy na stronę
w w w kropka atticus kropka p l.
do działów książki z grafiką, dzieła sztuki i antyki oraz propozycje na prezent.
Zakochaj się w antykwariacie.